No co? Słucham. Tak się zaczyna gęsia miłość. <laughs> Cześć, siemanko, witajcie. Dziś rozpoczniemy dniem, dniem bardzo zimnym dniem, chociaż jest już cieplej. O, zwierzątkami. Później jeszcze muszę pójść samochód naprawić. To będziecie mieli takie, o, o, dodatek do tych zwierzątek. No dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, kurki. O, o i kaczucha kaskader. Uwaga. Kaczucha kaskader co zrobi? Schowa się. <laughs> E, wy macie jeszcze wody. Aż dziwne. No, cześć kogucie. Jaki dostojny w promieniach słońca. No dobra. Trzeba wam wody nałożyć. A dlaczego ty ze mnie śnieg wyjadasz? Nie, ale... A, macie zamknięte. O, pokaż. Przepraszam. Halo. A, zamknięte, tylko żeś tak to obesrały. Myślałem, że to coś się stanęło. Wszystkie jak jeden mąż czekają na wyjście. Dobra, zaraz wam coś ogarnę, jakiś yy, przepustkę na wybieg czy coś. Dobra. Trzeba wody nałożyć. Chociaż wody jeszcze trochę świeżutkiej to mają. Dobra. By miały full. Full, full, full. Opsa. Do mopsa. Hmm? Załapie się, czy nie się nie załapie?
Nie powiem mi... O, mordę. Jeszcze by mi zleciało to na głowę. Dlaczego to się nie chce domknąć? O, dobra. Domkło się. Dobra. Za bardzo nie wylać. Opa. O. No. I voilà. A wyjdziecie ze mną. No. O. I dobra. Jak mam to zrobić? O, opa, o. Tak zrobimy, o matko. O. Przepraszam. Żeby nikogo nie nadepnąć. O. Dzień dobry. O, o, boj dudek. O Jezu, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Uciekam, uciekam. Dobra. Macie świeżej wody. A ten maluch? Halo? Dzień dobry. Co tutaj robisz? No. Co tutaj robisz? Ładny ten maluszek. Raczej kogut będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tamto to raczej nie. Gorzka to na pewno gorzka, to nawet nie ma co. O!
Dzień dobry. Dzień dobry. Co pani tu robi?
No dobra, nie przeszkadzam. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy o, o. Miseczkę wyselekcjonowanych zbóż dla kur. Oczywiście śmieszkuję. O tego, o. Witaminki. Żeby nam kurki w zimę nie zamarzły, nie zachorowały, ani nic. Łopa! Cię drugi raz już was muszę dzisiaj łapać. O, listek. Ręką szybciej wymieszam. Chyba za mało tego pszenżyta dałem. O ty! Nie tam. Więc to jak się do niczego nie nadaje. Muszę sobie go wymienić. Mam tylko jedną rękę.
Dobrze. O. Za chwilkę wrócicie, bo jesteście troszeczkę brudni na kamerze. Dobra, już powróciliście. Otwieramy drzwiczki. Idziemy, o. Dać im troszkę paszy. Przepraszam bardzo. Ha! Wczoraj narzeczona podrzuciła im trochę o, słomy. Bo zimno. Morda jeża. A im nałożę aktualnie paszy. Dobra, ale nie wyjadaj sama. A, macie coś jeszcze? Coś tam na dnie widnieje. O. No już wszystkie lecą, już. Wszystkie głodne. A ty co? Skoczek. Nie wyjada się z góry. No. Słucham. No, siedzą, dobra, niech se siedzą, niech składają nam jajeczka. Ale ciebie tu być nie powinno. Prawda? Halo? Śpiochu? Co ty? To nie jest do spania. Proszę stąd wyjść. Tu się nie śpi. W mordę jeża. Jajka się składa. Tu musi produkcja być. Tyle jedzenia dostajecie i wody, to musicie się czymś odwdzięczyć gospodarzowi tutaj w mordę jeża. Proszę spojrzeć na dzikiego kota. Co robi z kawałkiem styropianu. Nie dziwię się. <laughs> O. <laughs> Zobaczymy, jak bardzo kury tęskniły za wybiegiem, za wolnością. Znowu musiały być zamknięte przez kilka dni, bo zimno w mordę jeża na minusie. To minus piętnaście. O, uwaga, czekają na wyjście. O Jezu, mu się wywalił. Uwaga! Pierwsze maluchy. Są i kaczuchy. Żebym ja się nie wywalił. O, o. Bardzo powoli. O, idzie, największy. Co go dziobiesz w tą łapę?
Po tylu dniach bycia w kurniku to sądzę, że nie będą chciały wrócić dzisiaj. Dobra, no część została jeszcze w środku czucha. Część jeszcze się zastanawia, czy wyjść, czy nie. Dobrze, niech idzie to odwilż, przychodzi wiosna, bo roboty tyle, w zimę nie ma jak robić, zimna w mordę jeża. Dobra, no to co, lecimy dalej. Dobrze, dobrze, dobrze. Łomatko i córko. To, toż to widać, że tutaj nikt nie chodzi. Tylko i wyłącznie koty. I chyba z tego co widzę, to psy sąsiada żrą nam zboże. Dziwne te psy. Dobra, teraz idziemy do gąsek. Ogarnąć. Yy... Ja, te psy były. Albo koty? Nie, kot nie ma takiej wielkiej łapy. O, yy, załatwimy tutaj, załatwimy, znaczy się. Tu musimy jeszcze dać oczywiście świeżutką wodę. Jedzonka nie musimy, bo wczoraj im nałożyłem, to mają full. No i oczywiście troszeczkę sałaty, to pojedzą sobie trochę zielonego, troszeczkę witamin. No już, już, już się tam zaczyna, już, już, już. Krzyki i inne rzeczy. No dobra. Dobra, spotkamy się, jak już wody naleję, bo to tak ciężko będzie na dwa razy. Dobra. Wody już im nalałem. Wiaderko muszę zabrać. Już mnie słyszą. O Jezu, jak się skleiło. Już mnie słyszą. O, puszczę wam filmik, co gąska zrobiła dwa dni temu, jak je wypuszczałem. Łomatko i córko, jak ona była zła, że za późno ją wypuściłem. Łojen, co tam się działo? Jak ona na mnie krzyczała, jak mnie wyzywała, od najgorszych. Uwaga. Małe potworki będą wylatywać. No co? Słucham. Tam jest woda.
Dobra. To postawię tu. Dobra, to zobaczymy się, jak już nałożę te sałaty i przyniosę ją tu na miejsce. Uff. Dobrze. Już wiadro mam dla nich. Pełne sałaty. A zobaczymy, co będzie się działo, jak będą wychodzić. Ciężkie jest to powietrze, ciężko się oddycha. Jak tam u was zdrówko, powiedzcie wy mi. Plany noworoczne się spełniły? Czy jeszcze je spełniacie? My z narzeczoną powiedzieliśmy, że nie będziemy palić. No i nie palimy. Od pierwszego stycznia. Nawet buszka żeśmy nie złapali. Nie wiem, co będzie w stresowych sytuacjach, no ale zobaczymy, zobaczymy, nie? Dobra. Jakby was tu ustawić, żebyście mogli to jakoś pięknie zobaczyć. Chyba gitara będzie. Źle położyłem. Co, co ja robię, co ja robię? Najpierw trzeba je wypuścić. Uwaga! Dzień dobry! O, lecą. Lecą. No. Lecą. O. Już zobaczyły. <laughs> Oj. Eee. Eee.
A gąska siedzi i wyjada. Jestem ciekaw, czy szykuje się na jakiś poród jajka. Może, może. Pierwsze jajeczko od was. No zobaczymy. A wszystkie myślą, że się wymienią w małym wiadereczku.
Tak się nie da. W małym wiadereczku się nie umyjecie. Macie tyle śniegu, w śniegu się myjcie. Wolicie śnieg jeść, z tego co widzę. Dobra. No to co? O. Z gąskami się żegnamy. Trzeba iść dalej do roboty. Jeszcze później... O, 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 o! Macie. Tak się zaczyna gęsia miłość. <laughs> Będziemy mieli jajka w tym roku, czy nie? Zobaczymy. Tak, wszystkie na jedną wejdźcie. Macie rację. O Jezu. To jest niemożliwe. Dalibyście chociaż jedno jajko w tym roku. Bo z tego co tak patrzę, to mamy dwie gąski. Reszta to same gąsiory. Tak nam... A, ten się nie przyjmuje. Kręgosłup jej połamie, zejdź, o właśnie. Ona zadowolona, ty zadowolony. No oczywiście, że tak. Jak żeby inaczej. Później pójdziemy i zerkniemy, czy już, może już jest jajko, może jakieś już? Ale pewnie jeszcze nie, znając moje szczęście. To co? Sprawdzimy, co się dzieje w gniazdach. Opa. Duże drzwiczki się otwierają. Jedna siedzi. Dobra, to tego jednego nie będę ruszał, bo te trzy będę musiał sprzątnąć. O, to już zagląda. Dzień dobry, nie wyjdziesz tędy. Musiał sprzątnąć i świeżej, świeżej ściółki nałożyć. A ty znoś jajka. Chyba już zniosła. Z tego co widziałem. Dobra, jakoś to ustawię i... O, lokowanie produktu. Dobra, to co moi mili? Weźmiemy się za sprzątnięcie gniazd. Dawno nie były sprzątane. Ta jedna kurka niech sobie siedzi. O, sio, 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 gdzie? Gdzie, koleżanko? Ty sobie siedź, maleńka. Już ci gitarę nie zawraca. I, i, i jeszcze gdzieś było tu jajko? O, tu jajka nie ma? Ło, maleńka, ale że zniosła jajko. Sio, patrzajcie. I ładniusie zniosła nam. Dobra, tu zabrałem, tu zabrałem. Tu zabrałem, sio. Dobra. Wymienimy im to, co zaniosą. O, miejsce zrobione.
Ko, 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 ko. Co chcesz, Gośka? Co? No. Pa, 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 pa. Gdzie tam jajka składasz? A ty z czego się śmiejesz? Opa. No. Dobrze, sio. Zamknę na chwilę, żeby mi nie pouciekały. Wezmę jeszcze trochę. Tu położę trochę sianka świeżego. O. No nie ma. Oj. Ale się złości, ale się złości. Proszę, świeżo. Gośka, bo w dziób dostaniesz, ja ci widzę, sio. Cwaniura. Uciekinierka numer jeden. O. Tu pewnie same moje plecy widać. Nie mam gdzie tej kamery postawić. Opa. Dobrze. No już możesz siadać, proszę. Masz świeżutką słomę. O. Nie za dużo. To za dużo, to niezdrowo. Tu. Dobra, dawać te sztuczne jajka. Masz, możesz siadać na nim. Proszę bardzo. Tu damy dwa. O. Na chwilę przymkniemy. Tu jajko. O! Jest jeszcze jedno. Trzeba schować tutaj. O. Zaraz wam coś pokażę. Chodźcie. O, chodź tu, pójdź tu. Po... Patrzajcie na to. <laughs> Już są do zabrania.
Co tu wypada? dwadzieścia pięknych sztuk pod siankiem. O, o. Zima była, trzeba było gdzieś skitrać. Teraz wam pokażę. O. Proszę bardzo. O. Już tu wlazło. Jak ładnie jest zrobione. Dzień dobry. Dzień dobry. No dobra. Zamykamy. O ty mordo. Za dużo nałożyłem, czy co? Chyba nie. Dobrze. O, tu są te, które o. Nie wiem, czy kamera złapie. Jest. Nie, popękało nam w zimę. Stwardniało. Teraz wszystko puszcza. Są do wyrzucenia. Sześć sztuk. Niestety. Takie to ciężkie życie. Wiecie co? Tak jak mówiłem, sprawdzimy, czy jest jajko. Zaraz zobaczymy. Kurde, chyba jeszcze nie ma. A tam pod tym nie ma. O, słoma mi z, z głowy spada. No nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. A co one robią? Dzień dobry! Słucham! <laughs> Siema! Co tam? Gugu, gugu! O gugu, gugu! <laughs> Słucham! No co? Do domu wlazłem wam. <laughs> Kurde, dobra. Takim oto <laughs> widokiem na gąskę zakończę ten film. Eee, chciałbym, abyście zostawili subskrypcję, będę wam bardzo wdzięczny. Jakiegoś lajka i komentarz dla zasięgu, żeby to się poniosło dalej. Dziś czas mnie nie było. Ten sub by się przydał. <laughs> Dobra, myślę, że kolejny odcinek będzie za jakieś dwa trzy dni. Także do zobaczenia, strzałka i cześć.
O, o. Gąska, włączyłem na kamerę, bo wlazła, żeby zobaczyć, co jej się dzieje u niej w domu. Co ja tu robię? I czego ja tu w ogóle chcę? <laughs> Nie ma tu, to, tu, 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 tu nic nie ma. Tam macie sałatę, macie czystą wodę, yy, paszę. I oczywiście jeszcze musiałaś kloca puścić, nie? Jak żeby inaczej. Jestem ciekaw, czy to jest ten pierwszy? A, to jest ten nasz ochroniarz tak zwany. Dobra, cześć.